Maturzyści w Audytorium Maximum? To może oznaczać tylko jedno – Dni Otwarte UJ-u. Zobaczmy, czy spodobały się odwiedzającym oraz czego ciekawego się tu dowiedzieli.
Niebawem koniec roku i wakacje, więc każdy maturzysta musi zdecydować, co dalej. Dlatego Uniwersytet Jagielloński jak co roku zorganizował Dni Otwarte. Każdy rozważający studiowanie na najstarszej uczelni w Polsce mógł dowiedzieć się wiele o swoim wymarzonym kierunku lub sprecyzować, czy warto wybrać właśnie ten uniwersytet.
Ilość stanowisk, ilość atrakcji, jakich możemy doświadczyć, jest ogromna. Na pewno warto dla wszystkich zainteresowanych studiowaniem na UJ, ale i dla osób, które już tutaj studiują, żeby poznać lepiej naszą uczelnię.
Dowiedziałem się mniej więcej, jak to faktycznie funkcjonuje, dokładnie jakie są przeprowadzane zajęcia i tok nauczania na danych kierunkach, więc naprawdę to jest pomocne.
Była to również okazja dla przedstawicieli organizacji studenckich, aby się zaprezentować i przyciągnąć przyszłych, potencjalnych członków. Odwiedzający mogli zobaczyć stoiska Bractwa Czapki Studenckiej, Tęczuj, Zespołu Pieśni i Tańca Słowianki oraz UJOT TV.
Jesteśmy organizacją, która jakby kultywuje tradycję noszenia czapek studenckich na uniwersytetach polskich. My od 15 lat właśnie promujemy noszenie czapki, noszenie różne zwyczaje też związane z polską kulturą studencką, która teraz zamarła.
Przyszli studenci za wielki atut Uniwersytetu Jagiellońskiego uważają jego historię i wkład w rozwój polskiej edukacji. Chętnie wybierają go również mieszkańcy Krakowa.
Chciałam studiować na UJ głównie dlatego, że mieszkam w Krakowie i byłaby to po prostu najwygodniejsza opcja. A poza tym no myślę, że UJ jest jednak jednym z najbardziej znanych uniwersytetów w Polsce.
W tym samym czasie Wydział Zarządzania i Komunikacji Społecznej UJ również zorganizował własny Dzień Otwarty. Jako jeden z największych wydziałów Uniwersytetu Jagiellońskiego oferuje on wiele możliwości dla przyszłych studentów.
Teraz jestem studentką na ostatnim roku na Wydziale Polonistyki. Zdecydowałam kontynuować studia na magisterskie, więc chciałabym dowiedzieć się coś.
Jestem zainteresowana dziennikarstwem na tym tutaj wydziale i miałam już okazję zobaczyć, jak wygląda radio, miałam okazję też się nagrać, bardzo mi się to podobało. No i chciałabym mieć szansę zobaczyć właśnie telewizję.
Ja się zastanawiam nad psychologią, dziennikarstwem, ewentualnie coś takiego.
By pomóc w znalezieniu idealnego kierunku, organizatorzy zapewnili zwiedzanie każdego instytutu oraz przygotowali grę Study Match, w ramach której uczestnicy brali udział m.in. w psychoteście. Nie obyło się również bez gigakrówek.
Czeka nas wiele fantastycznych wydarzeń. One są w różnych instytutach, różne kierunki się tym zajmują. I jak tutaj zbierzemy wszystkie pieczątki, to otrzymujemy fajne nagrody, więc jest o co walczyć. A też mamy taką psychologiczną zabawę.
Będą 4 różne prelekcje dotyczące różnych nurtów psychologicznych. No i można się też dowiedzieć, który nurt do nas najbardziej pasuje, więc myślę, że jest fajnie i zapraszamy serdecznie. Jest o co walczyć i jest fajna zabawa.
Wcześniej zdążyliśmy się już z koleżanką szukać pewnych miejsc tutaj zgubić. Myślę, że to jest może jakaś metafora, że gubimy się tutaj, ale poszukujemy i tych kierunków, i poszukujemy tutaj siebie. Właśnie byliśmy przed chwilą na UJFM, szukaliśmy właśnie was, UJ TV, żeby trochę poznać więcej tej uczelni. Na razie nam się bardzo tutaj podoba.
Zainteresowani mieli również okazję odwiedzić studia organizacji studenckich, Radia UJFM oraz naszej telewizji UJTV, gdzie mogli poznać kulisy działania tych mediów oraz sprawdzić się w roli dziennikarzy.
Jest niesamowicie. Jestem z Warszawy i o studiowaniu w Krakowie marzyłam od dobrych kilku lat i u nas w szkole w Warszawie było dużo rzeczy związanych z telewizją, ale tutaj macie zupełnie w ogóle co innego.
Dzień otwarty nie tylko służył zewnętrznej promocji, ale również stanowił okazję do wydziałowej integracji. Przyszli dziennikarze, psycholodzy, menadżerowie i ekonomiści mogli zwiedzić nawzajem swoje instytuty i wymienić się doświadczeniami. Jedno jest pewne, niezależnie od kierunku, każdy znajdzie tu coś dla siebie. Tak jak mówi motto, w ZIKS. Jeden wydział, wiele możliwości. Aleksandra Kubas, UJTV.